Witajcie kochani, <clears throat> szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego, sobota. Jaka energia na sobotę? Zobaczmy. Hmm. A jak Wam się spało po tej pełni? W tą pełnię? Jakie sny, jakie samopoczucie po przebudzeniu, bo to dość ważne. Jak się budziliście w piątek rano, to co się z Wami działo? Opowiedzcie w komentarzu. A na sobotę korzystaj mądrze z rozumu, świnia. pięćdziesiąt sześć. Piękna świnka, różowiutka. Dawno jej nie było. Korzystaj mądrze z rozumu. Czytanka pięćdziesiąt sześć. Zobaczmy, kochani, co ta świnka do nas mówi, co ona chce nam przekazać. Duch świni przypomina, byś dobrze wykorzystał, wykorzystała swoją inteligencję. To dar, który powinien być używany z miłością, współczuciem i wnikliwością. Inteligencja oznacza docenienie intuicji w połączeniu ze sprytem i ze zdrowym rozsądkiem, co pozwala znajdować właściwe rozwiązanie. Odwiedziny świni to wezwanie, byś szanowała, byś szanował swój analityczny umysł i korzystał, korzystała z niego dla najwyższego dobra, uznając, że należy wziąć pod uwagę wszystkie fakty, nawet jeśli nie pasują do tego, co już wiesz. Duch zsyła na ciebie mądrość, gdy pozwalasz świni skierować swoją uwagę ku otwartym, rozważnym rozmowom, czy to z innymi, czy też z samym sobą, z samą sobą. Gdy rozmyślasz nad jakimś pomysłem lub zdobytą wiedzą, jesteś inteligentna, jesteś inteligentny i masz zdolność jasnego myślenia w oparciu o mądrość, jaką zgromadziłaś, zgromadziłeś oraz intuicję, która da ci znać. No, da ci znać, gdy będziesz musiała, musiał zdobyć więcej informacji, ponieważ nie znasz jeszcze wszystkich faktów. Hmm.
To dobry czas, w którym możesz polegać na swojej umiejętności podejmowania dobrych decyzji, ponieważ nawiązałaś, nawiązałeś łączność z przenikliwym intelektem tej naszej cudownej świnki. No, świnki są bardzo mądre, takie kochane. Tyle mają w sobie uczucia i miłości. Hmm. Okej. Czyli być może potrzebne jest więcej informacji, żeby zobaczyć cały kontekst sytuacji i dokonaj mądrze decyzji w oparciu o intuicję, intelekt, rozum. Wszystko razem ma być ze sobą zintegrowane. To będzie dobra decyzja, gdy będzie dobrze przemyślana i ze wszystkimi informacjami, które są potrzebne do analizy. Także też bez pośpiechu, na spokojnie, w przemyślany, mądry sposób, kochani. Zanim wydacie osąd, zanim coś mm, podsumujecie, czy zechcecie coś mm, stwierdzić, to jeszcze chwila, bo właśnie ten intelekt nie ma być pod wpływem silnych emocji. Żeby coś ustalić, też potrzeba dystansu i ta sprawa ma być widziana w świetle, czyli dla najwyższego dobra i miłości. Ona ma być docelowo korzystna dla wszystkich. Czasami są to trudne decyzje, ale czasami konieczne, a czasami nie trzeba tej trudnej decyzji na przykład podejmować, bo może być po drodze jakieś mm, dobre, optymalne rozwiązanie. Także należy wszystko rozpatrywać. Całość. pięćdziesiąt sześć to jest pięć, wiedza powierzchowna, wiedza zdobyta, pozyskana z zewnątrz. sześć, miłość, serce, rodzina. pięć to jest indywidualność, a sześć to jest właśnie bliskość, wspólnota. Piątka z szóstką daje jedenastkę. Mistrzowska jedenastka, czyli dla dobra najwyższego. Wszystkiego dobrego na sobotę, kochani.
No cóż, może jakąś biografię poczytamy. Wszystkiego dobrego, dbajcie o siebie i do jutra. Pa, pa.